Jestem już pod stacją Bydgoszcz Główna, gdzie dzisiaj nagram dla Was pociągi i mamy przelot Skody Cargo Unit. Jadą beczki, skład jedzie na północ Polski, tam stoi jakaś siódemeczka, a tutaj mamy piękny bydgoski dworzec główny. Pięknie nam tutaj mruczy. Mamy jeszcze zapowiedź. Piękna 4E. Słychać gwizdy drużyny konduktorskiej. Tak dzisiaj prezentował się Intercity 5312 Piast do Krakowa Głównego. Piękny rozruch 4E. Pozdrawiam załogę konduktorską tego pociągu. Mamy Griffina, pociąg Intercity Mieszko.
Bardzo długi skład Intercity 6505 Mieszko do Gdyni Głównej. Mieliśmy Griffina i pojechał. Siódemka właśnie gotowa do pracy. Pięknie sobie mruczy EP07 434, a my czekamy na przyjazd pociągu 85202 ze Słupska. Piękne odgłosy hamowania i pociąg 50691 z Chełmży. N57 2050. O matko! Wielkie dziękujemy za RP1 i to na głównym. Ostatni spóźnialscy pasażerowie.
Coś mu wycieraczki słabo działają.
Kolejny świetny mechanik, który zapodał nam RP1 i Intercity Rejewski do Warszawy Centralnej pojechał. Sygnał S13 podany. No i mamy przelot byczka z węglarkami. 11:63. Dzisiaj mamy szczęście do RP1. Kolejny bardzo sympatyczny mechanik i węglarki PKP Cargo na południe. Bardzo długi skład. Mamy Elfa 2, który właśnie przyjechał i skończył bieg z pociągiem z Inowrocławia.
Pociąg Regio do stacji Olsztyn Główny przez stację
On chyba się odstawia na bocznicę Polregio. Bardzo fajnie, że znowu się trafił właśnie ten elf.
Przy peronie pierwszym. Planowo jest.
No i wjeżdża znowu Elf 2, tym razem ze Włocławka. Tam stoi kolejny Elf 2, Kolei Kujawsko-Pomorskich, siódemka, N57AL. No i wjeżdża. No i skończył bieg. Jeszcze się zatrzymuje. I teraz odjedzie ten kibelek. Przedni pantograf poszedł w dół. Odhamowywanie. I rusza.
No i dźwięki, dla których chce się żyć. Kibelek pojechał do Olsztyna Głównego. Ale zaskoczenie! Pociąg towarowy! O, i znowu Vectron. Znowu X4E626.
Pociąg Regio do stacji Słupsk przez stację Laskowice Pomorskie, Czermin, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot Lotniski, Przeciąg 3 4. Panowy odjazd pociągu o godzinie 11:10.
Ten rozruch jest przepiękny.
Pociąg Regio do stacji Słupsk przez stację Laskowice Pomorskie, Czermin, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot Lotnisko, Przecinek 3 4. Odjazd pociągu o godzinie 11:10.
I tak dzisiaj prezentował się Intercity 58 łamane na 57000 Gedania z Gdyni Głównej do Berlina Hauptbahnhof. A w tle zapowiedź tego składu. Stwierdzam, że ogłuchłem. <laughs> Wielkie dziękujemy, naprawdę mega RP1. No i Alicja N57AL wraca do Słupska. Już być koniec nagrywania, ale znalazłem się na moście nad ulicą Grunwaldzką. Tam, jak widzimy, stoją jakieś opuszczone wagony. Tam wagony towarowe. A tam prześwituje stacja Bydgoszcz Główna, z której zaraz odjedzie pociąg osobowy do Piły Głównej. Bardzo fajna jest ta miejscówka. Oprócz tego, że jestem teraz na linii kolejowej numer 18, to mogę zaobserwować również jakiś pociąg Intercity, który jedzie tutaj. Niestety nie wiem, co to jest za skład, ale prowadzi go siódemka.
Bardzo długi, to jest chyba Intercity Artus. Ten skład Intercity za chwilę zaobserwujemy na drugim moście linii kolejowej 131, również nad ulicą Grunwaldzką. Natomiast tutaj zbliża już się Edek asynchroniczny ED72A. Skład właśnie przejeżdża nad drugim mostem, ale ujęcie byłoby słabe, a my już widzimy Edka.